Dzisiaj opowiem Ci o podejściu, które może zmienić Twoje życie i kontakty z kobietami. Kiedy nie wychodzi z kobietami? Nie wychodzi wtedy, kiedy się przymilasz, jesteś za dobry, cukierkowaty, słodki, za miły, chcesz naprawić jej życie, chcesz, chcesz ją pocieszać. Jak tak robisz, to już wiesz po moich filmach, że generalnie masz przejebane. Ha, albo nie wiesz i oglądasz pierwszy taki film na tym kanale i się właśnie teraz dowiadujesz. W każdym razie, jeśli chcesz mieć efekty z dziewczynami, powinieneś odwrócić to nastawienie. Czyli zamiast się przymilać, zamiast słodzić, bądź facetem, który zachowuje się dokładnie odwrotnie. Ona do ciebie pisze, odpisujesz jej, nie mam dzisiaj czasu. Spotkała się z tobą, uśmiechasz się do niej po spotkaniu, po pocałunku i mówisz, myślisz, że się jeszcze spotkamy, przecież jesteś dla mnie za niska, za młoda. Kończysz spotkanie, dziewczyna pisze. Odwracasz to nastawienie. Nie jesteś słodki, przymilający, tylko dokładnie w odwrotny sposób komunikujesz dziewczynie swoje tutaj wartości, swoje przekonania na jej temat. I to już będzie bardzo silnie kobiety uzależniać. Dlaczego? Zobacz, spotykasz się z nią, całujesz ją, ona leży przy tobie podniecona, przytula się. Spędziliście codziennie y, tego typu po dwie, trzy godziny, minęły trzy spotkania, a ty jej mówisz, z tego nic nie będzie. Ty nie jesteś dobrą kobietą do związku, bo nie potrafisz gotować. Kończysz spotkanie i dostajesz es em es a. Czy ty jesteś na mnie zły? Jejku, wiesz co, przepraszam cię, ale dzisiaj nie miałem nic w lodówce. Dziewczyna się stara, wykorzystałeś dokładnie odwrotne nastawienie od tego, które stosowałeś do tej pory. Więc jeśli chcesz mieć efekty z kobietami, po prostu musisz zacząć inaczej się zachowywać niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent facetów. Ja ci dokładnie opowiem, jak to zrobić. Jak oglądasz moje filmy, to już pewnie też sobie wnioski na ten temat wyciągasz i ci też idzie z kobietami dużo, dużo lepiej. Przestań być taki miły. Powiedz na przykład dziewczynie po pocałunku, chcesz się jeszcze całować? Ona mówi, może, a ty jej mówisz, musisz zasłużyć. I się uśmiechasz, a dziewczyna ha, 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 ha. Dlaczego się śmieje? Dlaczego jest podekscytowana? Bo czegoś takiego nie usłyszała, a kobiety uwielbiają te gry w nieoczywistości, w to, że może ją pocałujesz, że może to dostanie, a może nie. To właśnie ją nakręca i dzięki temu będziesz miał o wiele lepsze rezultaty, dzięki temu będziesz miał tutaj efekty, o jakich marzysz, fantazjujesz, dużą ilość seksu, czy kobiety, na których ci zależy. Więc nie bój się jej tak powiedzieć. A nawet umawiasz się z nią i piszesz, niestety nie przyjadę. Co ci zależy? Słuchaj, jak ona i tak nie jest zainteresowana, to nie będzie zainteresowana, a jak jest zainteresowana, to w ten sposób ona czasami będzie dociekać. Dlaczego ty jej poświęciłeś tak mało czasu? Dlaczego nie masz do niej czasu? Dlaczego jej napisałeś, nie pisz, nie pisz do mnie, bo w pracy jestem, tak? I ona wtedy, jesteś na mnie zły? Widzisz, od razu pojawiają się tego typu efekty, jeśli ty przestajesz być zbyt miły, a stajesz się facetem, który właśnie Potrafi komunikować tą pewność siebie czy poczucie wartości, jeśli chodzi o interakcję z kobietami. Polecam Ci to wykorzystać, bo często Wam tego brakuje, nie potraficie w ten sposób się zachowywać, a potem mi płaczecie, że mnie dziewczyna zostawiła, czy kobieta nie chce się ze mną spotykać. Niestety, jeśli nie korzystasz z tych metod, no to będziesz miał takie problemy. Kolejny przykład. Dziewczyna chce Cię pocałować kolejny raz po próbie pocałunku, a Ty ją zatrzymujesz i mówisz: nie całuj mnie teraz, bo teraz nie mam ochoty. Widzisz? Jesteś trochę bardziej wredny. I to ją nakręca. Ona często czuje, że musi Cię zdobyć. Oczywiście tam jeszcze trzeba parę elementów zastosować, żeby to wszystko działało skutecznie i w taki sposób, żeby ona pragnęła Cię o wiele bardziej. Natomiast faktem jest to, że te metody działają. Jak do tej pory byłeś zbyt miły, zbyt taki uczuciowy, wrażliwy, chciałeś pomagać kobiecie, to miałeś przejebane. Teraz dzięki tej wiedzy możesz się naprawić i Twoje relacje z kobietami mogą po prostu wyglądać zupełnie inaczej, tak? Łapeczkę mi do góry zostaw, jak się podobał ten film. Tylko do jutra do północy pakiet piętnastu kursów, siedemdziesiąt procent taniej. Najlepsza wiedza, jakąkolwiek zrobiłem. Ostatni raz ten pakiet w tej cenie, podobnie jak ten starszy pakiet w poprzednim tygodniu, więc warto sobie to pobrać, bo jutro o północy podnoszę cenę tego kursu i niestety będzie to wszystko kosztować dużo, dużo więcej pieniędzy, a teraz możesz mieć te wszystkie materiały w dużo niższej cenie, właściwie za grosze, bo tu pojedynczy materiał kosztował tam lekko tysiąc złotych. Teraz możesz to wszystko pobrać siedemdziesiąt procent taniej tylko do jutra do północy. Korzystaj, bo jutro usuwam tą stronę. Wejdź, sprawdź, co dla Ciebie przygotowałem, przeglądnij sobie, zastanów się, co będzie dla Ciebie odpowiednie, bo jutro o północy kasuję stronę, a do jutra możesz pobrać te wszystkie materiały siedemdziesiąt procent taniej. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Korzystaj, bo ta wiedza, jestem o tym przekonany, zmieni Twoje życie. I to teraz.